Witam serdecznie na kanale Photoshop Krok po Kroku w poradniku, w którym pokażę Wam najlepszą i najszybszą metodę na wybielenie zębów w Adobe Photoshop. Sama metoda jest dość prosta i myślę, że nie powinna sprawić Wam żadnych problemów. Zanim przejdziemy do rzeczy, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i zaznaczenia ikony powiadomień. Dzięki temu będziecie zawsze na bieżąco z nowościami, jakie będą się tutaj pojawiać. Zapraszam także do śledzenia profili w mediach społecznościowych, do których linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. A jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z Photoshopem i chcielibyście opanować podstawowe zagadnienia pracy w tym programie, to zapraszam do skorzystania z mojego kursu, który jest dostępny na tym kanale. Link również zamieszczę Wam w opisie. Ja mam już przygotowane zdjęcie, na którym widzimy wyraźnie pożółkłe zęby i zaraz zobaczycie, jak sobie z tym problemem poradzić. Jeśli będziecie chcieli poćwiczyć na tym samym obrazie, którego ja tutaj używam, to możecie go pobrać sobie oczywiście z linku, który będzie również w opisie pod tym filmem. Na początek musimy dokonać zaznaczenia naszych zębów. W tym celu użyjemy narzędzia szybkie zaznaczanie, które możemy wybrać sobie tutaj z paska narzędzi, bądź klikając literkę W na klawiaturze. Wybierzmy sobie, no i dokonajmy szybkiego zaznaczenia tutaj naszych zębów. Zaznaczenie nie musi być bardzo dokładne na tym etapie. Zawsze później będziemy mogli sobie dokonać tutaj poprawek, jeśli będą one konieczne. Mając aktywne nasze zaznaczenie, utworzymy sobie warstwę dopasowania, barwa i nasycenie. Aby to zrobić, klikamy tutaj tą ikonę w panelu warstw i z listy wybieramy sobie barwa i nasycenie, bądź możemy skorzystać z panelu dopasowania. Ja mam go otwartego tutaj, jeśli wy go nie widzicie, możecie go znaleźć tutaj w zakładce okno i dopasowania, wtedy ten panel sobie tutaj wywołacie. Ja sobie utworzę tą warstwę i na podstawie naszego zaznaczenia od razu będziemy mieli utworzoną tutaj maskę warstwy. Kliknijmy sobie teraz na naszej masce z wciśniętym klawiszem Alt bądź Option na Macu. Dzięki temu zobaczymy, jak wygląda nasza maska. No i jak widzimy, jej krawędzie są tutaj dość ostre, przez co efekt może być nierealistyczny. Aby to zmienić w panelu właściwości, przesuniemy sobie suwak wtapiania. Jeśli nie widzicie panelu właściwości, ja mam go akurat tutaj, to też możecie go wywołać sobie tutaj z zakładki okno i z tej listy. Ja przesunę sobie teraz suwak wtapiania. Musimy sobie to dość mocno tutaj rozmyć. Oczywiście w zależności od tego, jakie będziecie mieć zdjęcie, jego rozdzielczość, to to wtapianie będzie odpowiednio mniejsze lub większe. Ja zostawię sobie, myślę, mniej więcej tak. Może tak, tutaj około 30. I teraz, aby wrócić do poprzedniego widoku, klikniemy sobie tutaj tą ikonkę w panelu warstw I będziemy mieli już przywrócony nasz obraz. W panelu właściwości mamy teraz widoczne opcje dotyczące naszej warstwy dopasowania. I teraz zmienimy sobie tutaj w tej liście rozwijanej, gdzie w tej chwili widzimy oryginał, czyli w tym momencie wpływamy na wszystkie barwy na naszym obrazie, w tym wypadku na barwy, które będziemy mieli tutaj na naszym zaznaczeniu, na naszej masce, ale zmienimy sobie tutaj tą opcję na żółte, bo żółtego koloru będziemy chcieli się właśnie pozbyć z naszych zębów. I teraz przesuniemy sobie w lewo suwak nasycenia, zmniejszając to nasycenie koloru żółtego i w ten sposób pozbędziemy się go z naszych zębów. Wyłączając i włączając sobie tą warstwę, widzimy już, że te zęby są znacznie bielsze. Żeby ten efekt wzmocnić, zwiększymy sobie jeszcze jasność tego żółtego koloru tutaj w tym panelu. Oczywiście też nie należy za bardzo przesadzić z tym efektem. Ok. No i jak widzicie tutaj jeszcze nie wszędzie te zęby są wybielone, ale żeby to zrobić, przesuniemy sobie tutaj ten suwaczek. Przesuniemy go w lewo. Tej jasności troszeczkę możemy ująć. Troszkę to nasycenie dodajmy. No i widzimy, jaki mamy efekt. I zęby są już znacznie bielsze w tym momencie. W tym momencie widać, że już w tych miejscach, tutaj w przestrzeniach między zębami trochę straciliśmy nasycenie tutaj tych dziąseł i one też tracą kolor. Aby to zmienić, poprawić tutaj, musimy mieć aktywną naszą maskę warstwy. Wybierzmy sobie narzędzie pędzel. Krycie wybierzmy na 25-26%. Wybierzmy sobie tutaj kolor czarny. Dostosujmy wielkość końcówki, żeby przybliżyć sobie tutaj ten widok. No i tu malując w tych miejscach kilkukrotnie ukryjemy działanie tego efektu, żeby on mniej wpływał na te obszary, dzięki czemu nie będziemy mieli tutaj czarno-białych obszarów pozbawionych kolorów tu, gdzie byśmy tego nie chcieli. OK. Zmniejszmy troszkę widok. No i uważam, że teraz wygląda to znacznie lepiej. W tym momencie nasza praca jest już gotowa, mamy ładne białe zęby. Jeśli uznacie, że efekt jest za mocny bądź nienaturalnie to wygląda, to oczywiście możecie sobie tutaj, oczywiście musimy mieć tutaj kolor żółty. Możemy to nasycenie troszkę zwiększyć. Możemy też zmniejszyć jasność, w zależności od tego, jak jakie będą Wasze potrzeby, albo po prostu zmniejszyć krycie tej warstwy i trochę ten efekt osłabić. I możemy podejrzeć sobie efekt przed i po. No i jak widzimy, te zęby są znacznie bielsze. Jeśli podkręcimy sobie krycie tej warstwy, no to efekt będzie jeszcze mocniejszy i jeszcze bardziej wyraźny. Jeśli chodzi o ten poradnik, to by było na tyle. Teraz wiecie już, jak wybielić zęby na Waszych zdjęciach. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, a jeśli uważacie, że ten film był pomocny, to zostawcie także łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania albo sugestie odnośnie tego, jaki poradnik chcielibyście zobaczyć na tym kanale, to zostawcie komentarz. Ja dziękuję Wam już za uwagę i do zobaczenia wkrótce.